Na bezkresnych ziemiach, gdzie słońce przypala skórę, a decyzje kształtują przeznaczenia, 43-letni farmer miał odkryć, że niektóre proste pytania mogą wszystko zmienić. I że czasami rodzina to nie tylko krew, to wybór. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd oglądasz tę historię. Zawsze dobrze wiedzieć, dokąd docierają te słowa. Kurz unosił się leniwymi wirami, gdy ona przyjechała. Południowe słońce tego dnia wydawało się mieć ciężar, przyciskając wszystko do ziemi, włącznie z cieniami, które ledwo formowały się pod wyschniętymi drzewami. Farmer otarł pot z czoła grzbietem dłoni i spojrzał na kobietę Apache, która schodziła z wozu obok kupca z miasta. Była młoda, może dwadzieścia kilka lat, z ciemnymi oczami, które zdawały się oceniać każdy szczegół wokół bez pośpiechu. Nosiła prostą, nieco wyblakłą sukienkę, a długie włosy miała związane w praktyczny sposób. Kupiec pomachał i krzyknął coś o umowie zawartej w zeszłym tygodniu. Ochrona w zamian za pracę. Trudne czasy wymagały praktycznych rozwiązań. Farmer przytaknął. To nie był pierwszy raz, gdy ktoś przyjeżdżał w ten sposób, szukając bezpiecznego miejsca z dala od konfliktów, które wciąż rozdzierały niektóre regiony. Miał przestrzeń, miał pracę i nie widział problemu w oferowaniu schronienia. Farma była za duża, żeby mógł się nią zajmować sam. Nie powiedziała nic, gdy kupiec odjechał. Po prostu wzięła mały tobołek, który niosła i stała, czekając na instrukcję. Farmer wskazał dom gestem. W środku pokazał jej pokój z tyłu. Mały, ale czysty, z oknem wychodzącym na sad. Wyjaśnił rutynę farmy. Wstawać wcześnie, zajmować się kurami, pomagać w ogrodzie, przygotowywać posiłki. Słuchała wszystkiego bez przerywania, tylko czasem kiwała głową. Mówiła niewiele, zauważył, ale jej oczy nie przestawały. Obserwowały każdy kąt, każdy przedmiot, każdy jego ruch z niemal niepokojącą uwagą, jakby zapamiętywała nowy język poprzez gesty i ciszę. Pierwsze dni były dziwne, wykonywała zadania z zadziwiającą skutecznością, ale zawsze w milczeniu. Czasami przyłapywał ją na patrzeniu na proste rzeczy, filiżankę, talerz, sposób, w jaki wiązał buty. Zdawała się studiować jego świat jak ktoś, kto odszyfrowuje mapę bez legendy. Próbował kilka razy nawiązać rozmowę, ale odpowiedzi były krótkie. Tak, nie, może. Z czasem przestał nalegać. Każdy miał swoje tempo, myślał. Przyjechała z innego miejsca, z innymi zasadami, innymi zwyczajami.
Przystosuje się we własnym tempie. Farma znajdowała się kilka godzin od najbliższego miasta, skupiska drewnianych budynków, które rosło powoli, jak wszystko w tym regionie. Miał rozproszonych sąsiadów, innych farmerów, którzy prowadzili swoje ziemie z tym samym uporem koniecznym do przetrwania tam. Jeden z nich był żonaty z jasnowłosą kobietą, która czasami przychodziła po jajka lub wymieniać przetwory. Farmer zawsze był uprzejmy, ale zdystansowany. Od czasu, gdy żona odeszła lata temu, zostawiając tylko wspomnienia i ciszę, przyzwyczaił się do samotności. Nie był nieszczęśliwy. Po prostu był, istniał, prowadził farmę, budził się, zasypiał, powtarzał, ale tego popołudnia wszystko się zmieniło. Naprawiał płot przy stodole, gdy usłyszał pośpieszne kroki. Odwrócił się i zobaczył kobietę Apache biegnącą w jego kierunku z wyrazem twarzy, którego nigdy u niej nie widział. Mieszanką zdezorientowania i pilności. Zatrzymała się przed nim, dysząc, i wskazała za stodołę. Odłożył młotek i podążył za nią, nie rozumiejąc. Gdy skręcili za róg budynku, zatrzymała się i wskazała ponownie, teraz bardziej dyskretnie. Tam, częściowo ukryci za stertą siana, byli dwaj sąsiedzi. Jasnowłosa kobieta i jej mąż. Całowali się. To nie był tylko szybki pocałunek pożegnalny, był długi, intymny. Taki rodzaj momentu, który wyraźnie nie powinien mieć świadków. Farmer poczuł, jak twarz mu się rozgrzewa. Szybko się odwrócił, dając znak, żeby poszła za nim z powrotem. Oddalili się w milczeniu, aż doszli blisko domu. Spodziewał się, że zada jakieś pytanie o to, co zobaczyli. Może była zdenerwowana, że była świadkiem czegoś tak prywatnego. Ale gdy w końcu przemówiła, pytanie było zupełnie inne. Tak oni robią dzieci? Zatrzymał się w połowie drogi. Odwrócił się, żeby na nią spojrzeć. Jej oczy były utkwione w nim, poważne, czekające na odpowiedź. Nie było złośliwości, nie było żartu. To było szczere pytanie, proste, bezpośrednie i zupełnie nieoczekiwane. Otworzył usta, zamknął, próbował znaleźć słowa, poczuł, jak talerz, który niósł, wyślizguje mu się z rąk i spada na ziemię, rozbijając się na kilka kawałków. Dźwięk wydawał się odbijać głośniej niż powinien. Ja... Zaczął, ale nie wiedział, jak kontynuować. Nadal na niego patrzyła, czekając. Było coś w tym spojrzeniu, co wykraczało poza dziecięcą ciekawość. To było spojrzenie kogoś, kto wyrósł w innym świecie, z innymi wyjaśnieniami, a teraz próbował zrozumieć zasady tego nowego miejsca. Prawdopodobnie nigdy nie widziała dorosłych zachowujących się w ten sposób. A może widziała, ale w zupełnie innych kontekstach. Zdał sobie sprawę, że dla niej nie chodziło o zakłopotanie czy wstyd. Chodziło o zrozumienie, o odnalezienie sensu.
Wziął głęboki oddech, zebrał kawałki rozbitego talerza i zaniósł do domu. Poszła za nim, wciąż czekając. Usiadł przy kuchennym stole i wskazał krzesło naprzeciwko. Usiadła z rękami na kolanach, cierpliwa. Próbował wybrać odpowiednie słowa. Zaczął wyjaśniać, że to, co widziała, było okazaniem uczucia między dwojgiem ludzi, którym na sobie zależało. Że dorośli czasami wyrażali swoje uczucia w ten sposób. Słuchała uważnie, robiąc małe skinienia głową. Potem pytała więcej. Pytała o rodzinę. O to, jak ludzie decydują się zostać razem. O to, co znaczy należeć do kogoś lub do jakiegoś miejsca. Odpowiadał najlepiej, jak potrafił, z uczciwością i prostotą. Mówił o wyborach, o zobowiązaniu, o wzajemnej trosce. W miarę jak rozmawiali, zdał sobie sprawę, że nie była tylko ciekawa tego, co zobaczyła. Próbowała zrozumieć własne miejsce tutaj. Czy należała, czy będzie miała miejsce, które mogłaby nazwać swoim. Czy mogłaby zbudować coś podobnego do rodziny, nawet będąc daleko od tej, którą zostawiła za sobą. Rozmowa trwała godzinami. Słońce zaczęło schodzić za horyzont, malując niebo na pomarańczowo i czerwono. Opowiedział o żonie, która odeszła, o tym, jak czasami połączenia między ludźmi się rozpadają, nie przez złośliwość, ale dlatego, że drogi się rozchodzą. Ona opowiedziała po raz pierwszy o życiu, które miała wcześniej, o różnych rytuałach, o tym, jak nigdy nie czuła się w pełni częścią żadnego miejsca, o tym, jak obserwowanie tego pocałunku obudziło w niej coś, niepożądanie, ale głęboką chęć zrozumienia, co sprawia, że ludzie się łączą, co tworzy więzi, które trwają. Tej nocy coś się między nimi zmieniło. To nie było dramatyczne, nie było konkretnego momentu, było stopniowe, jak światło zmieniające się pod koniec popołudnia. Zaczął ją widzieć inaczej, nie jako tymczasową pracownicę czy kogoś, kto potrzebował ochrony, ale jako kompletną osobę, z głębią, z historiami, z autentycznym poszukiwaniem zrozumienia i przynależności. A ona zaczęła widzieć w nim nie pracodawcę czy odległą postać, ale kogoś, kto mógł nauczać, kto mógł dzielić się, kto mógł pomóc jej rozszyfrować ten nowy świat. W następnych dniach rozmowy trwały. Zadawała pytania o wszystko. Dlaczego ludzie się żenią? Jak decydują się mieć dzieci? Co znaczy kogoś wychowywać? Odpowiadał cierpliwie, czasami dzieląc się własnymi niepewnościami i żalami. Powiedział, że nigdy nie miał dzieci, że żona chciała, ale moment nigdy nie wydawał się odpowiedni, a potem ona odeszła. Czasami zastanawiał się, jakby to było, czy uczyniłoby go to lepszym, bardziej kompletnym.
Słuchała wszystkiego z tą głęboką uwagą, którą już znał, wchłaniając nie tylko słowa, ale uczucia za nimi. Pewnego dnia, gdy pracowali razem w ogrodzie, zapytała, czy uważa, że wciąż może mieć rodzinę. Zatrzymał się z rękami brudnymi od ziemi i spojrzał na nią. Pytanie miało warstwy. Nie chodziło tylko o możliwość biologiczną czy logistyczną. Chodziło o nadzieję, o nowy początek, o to, czy 43 lata i historia samotności oznaczały, że te drzwi były zamknięte na zawsze. Powiedział, że nie wie. Że rodzina to duże słowo, które może znaczyć wiele rzeczy, że może nie chodzi tylko o więzy krwi, ale o wybór troszczenia się o kogoś, o budowanie czegoś razem, nawet jeśli jest inaczej, niż inni oczekują. Milczała przez długi czas po tym. Wrócił do pracy, myśląc, że może powiedział coś niewłaściwego. Ale gdy znowu podniósł wzrok, zobaczył, że się uśmiecha. Mały uśmiech, niemal nieśmiały, ale szczery. To był pierwszy raz, gdy widział ją tak się uśmiechać. I zdał sobie sprawę, że uśmiecha się w odpowiedzi. Tygodnie mijały. Dynamika między nimi nadal się zmieniała. Zaczęła więcej mówić. Nie za dużo, ale wystarczająco. Opowiadała historie o dzieciństwie, o tradycjach, które powoli zapominała, o strachu przed całkowitą utratą tego, kim była, próbując dopasować się do tego, kim musiała być. Słuchał, oferując nie rozwiązania, ale obecność. Czasami w środku jakiegoś zadania zatrzymywała się i zadawała zupełnie nieoczekiwane pytanie. Jak to jest czuć się w domu? Co sprawia, że ktoś czuje się chroniony? Dlaczego ludzie dotykają się nawzajem w pewien sposób? Zawsze odpowiadał, nawet gdy odpowiedzi były trudne, nawet gdy obnażały jego własne słabości. Jeśli ta historia już cię wciągnęła, wyobraź sobie, co będzie w następnym rozdziale. Skorzystaj z tej chwili i zostaw komentarz, powiedz, co o tym myślisz. Pewnego popołudnia podeszła do niego, gdy czytał na werandzie. Zawahała się przez moment, zanim zapytała, czy może usiąść. Wskazał krzesło obok. Siedzieli w milczeniu przez kilka minut, tylko obserwując wschodzące słońce. Potem zapytała, czy mógłby nauczyć, jak ludzie okazują uczucie. Nie tego typu, który widziała za stodołą, ale prostego typu, codziennego. Tego typu, który budował połączenie, nie oczekując niczego w zamian. Był zaskoczony, ale zrozumiał, o co prosi. Nie chodziło o atrakcję. Chodziło o naukę języka, którym nigdy nie miała szansy swobodnie mówić. Zaczął powoli, wyjaśnił o małych gestach, jak dotknięcie ramienia może oznaczać wsparcie, jak trzymanie czyjejś dłoni może zaoferować pocieszenie, Jak przytulenie może być cichą przystanią, gdy słowa nie wystarczają. Słuchała z tą całkowitą koncentracją, którą już znał. Potem nieśmiało zapytała, czy mógłby pokazać. Nie dlatego, że chciała czegoś konkretnie od niego, ale dlatego, że potrzebowała zrozumieć. Potrzebowała poczuć, żeby pojąć. Zawahał się. Nie dlatego, że było coś złego w prośbie, ale wiedział, że jest na delikatnym terenie. Ale spojrzał na nią i zobaczył tylko szczerość. Tylko osobę próbującą się uczyć. Więc wyciągnął rękę. Patrzyła na jego dłoń, potem na jego twarz i w końcu położyła swoją dłoń w jego. Trzymał ostrożnie, ani nie ściskając za mocno, ani nie puszczając za luźno. Po prostu trzymając obecność. Studiowała to uczucie. Patrzyła na splecione dłonie jak ktoś, kto bada coś cennego i kruchego. To, powiedział miękko, to sposób na powiedzenie, że nie jesteś sama. Powoli przytaknęła. Zostali tak przez kilka minut. Potem puściła jego dłoń i podziękowała. Powiedziała, że teraz trochę lepiej rozumie. Poczuł coś dziwnego w piersi. To nie była romantyczna atrakcja, to było coś innego, w pewien sposób głębszego. To był początek więzi, która jeszcze nie miała nazwy. Coś między przyjaźnią a rodziną, między nauczycielem a uczniem, między dwojgiem ludzi, którzy znaleźli się nawzajem we właściwym momencie, gdy oboje potrzebowali. W następnych tygodniach nadal się uczyła. Nauczyła się gotować potrawy, które lubił. Nauczyła się historii, które opowiadał o regionie. Nauczyła się czytać zmiany w pogodzie i porach roku. Ale co ważniejsze, uczyła się o sobie, o tym, czego chce, o tym, kim się stawała w tym miejscu, z tym mężczyzną, który stał się czymś w rodzaju przewodnika, nie planując tego. On też się uczył. Nauczył się widzieć świat jej oczami. Nauczył się, że nie jest za późno na formowanie głębokich połączeń. Nauczył się, że rodzina może narodzić się z nieprawdopodobnych okoliczności i wzmacniać się poprzez codzienne wybory. Pewnego dnia, gdy razem przygotowywali kolację, nagle się zatrzymała i spojrzała na niego. Miała inny wyraz twarzy, poważniejszy, bardziej zdecydowany. Zapytała, czy miałby coś przeciwko, gdyby została. Nie jako pracownica, nie jako ktoś tymczasowy, ale jako ktoś, kto należy. Odłożył nóż, który trzymał, i spojrzał na nią. Poczuł gulę w gardle. Zapytał, czy to jest to, czego naprawdę chce. Powiedziała, że tak. Powiedziała, że po raz pierwszy w życiu czuła, że znalazła miejsce, gdzie może być sobą i jednocześnie stać się kimś nowym, gdzie może zadawać pytania bez strachu, gdzie może się uczyć bez osądu, gdzie może zbudować coś, co też będzie jej. Nie odpowiedział od razu słowami. Zamiast tego otworzył ramiona Zrozumiała zaproszenie i zrobiła krok do przodu, pozwalając mu się przytulić. To był uścisk inny niż jakikolwiek wcześniej dzielony. Nie chodziło tylko o pocieszenie czy naukę. Chodziło o akceptację, o wybór, o dwoje ludzi decydujących się zbudować coś razem, nawet jeśli to coś nie miało tradycyjnej nazwy. Ale historia była daleka od zakończenia, bo kilka dni później stało się coś, co sprawdziło wszystko, co zbudowali. Jasnowłosa sąsiadka pojawiła się na farmie, nie po jajka czy przetwory, ale dlatego, że potrzebowała pomocy. Była wyraźnie zdenerwowana. Powiedziała, że odkryła, że spodziewa się dziecka. Ale mąż był w podróży służbowej i bała się zostać sama na swojej farmie. Zapytała, czy może zostać tam kilka dni, dopóki on nie wróci. Farmer zgodził się bez wahania. Przygotował dla niej pokój gościnny. Kobieta Apache obserwowała wszystko w milczeniu. Ale tej nocy, po tym jak sąsiadka poszła spać, przyszła do niego na werandę. Miała wyraz twarzy, którego nie mógł całkowicie odczytać. Zapytała, czy ma uczucia do tej drugiej kobiety. Był zaskoczony pytaniem i odpowiedział, że nie. Naciskała. Pytała, dlaczego więc był tak troskliwy. Wyjaśnił, że to po prostu właściwa rzecz do zrobienia. Pomóc komuś, kto potrzebuje. Milczała przez chwilę, przetwarzając. Potem zadała pytanie, które naprawdę się liczyło. Zapytała, czy chce tradycyjnej rodziny, czy chce mieć własne dzieci, czy to, co mieli, nie jest wystarczające. Wrażliwość w jej głosie była wyczuwalna. Zdał sobie sprawę, że się boi. Boi się, że ta ciężarna kobieta reprezentuje coś, czego ona nigdy nie będzie mogła zaoferować. Boi się, że miejsce, które znalazła, nie jest naprawdę jej. Boi się utraty jedynej rzeczy, która zaczynała wyglądać jak dom. Wziął głęboki oddech, chwycił jej ręce i spojrzał w jej oczy. Powiedział, że już nie wie, co znaczy tradycyjna rodzina. Powiedział, że przez lata myślał, że wie. Podążał za scenariuszem, który oferowało społeczeństwo, a i tak skończył sam. Powiedział, że to, co zbudowali razem w ostatnich tygodniach, było bardziej realne niż cokolwiek, co miał wcześniej. Nie dlatego, że podążało za zasadami, ale dlatego, że było wybierane każdego dnia. Słuchała, ale widział, że wciąż była niepewność, więc powiedział coś, o czym nie wiedział, że czuje, dopóki słowa nie wyszły. Powiedział, że jeśli chce, jeśli jest gotowa, mogą to sformalizować. Nie jako mąż i żona, ale jako rodzina. Może ją prawnie adoptować. Dać jej nie tylko miejsce do życia, ale nazwisko. Oficjalną tożsamość w tej ziemi. Prawdziwe korzenie. A jeśli będzie chciała, pewnego dnia w przyszłości, może mogliby nawet pomyśleć o otworzeniu domu dla innych ludzi, którzy potrzebują.
Zbudować coś większego, wybraną rodzinę, zbudowaną z autentycznych połączeń, zamiast tylko więzów krwi. Patrzyła na niego przez długi czas. Widział łzy tworzące się w jej oczach. Potem zapytała, czy naprawdę to ma na myśli, czy nie jest tylko miły. Potrząsnął głową. Powiedział, że to też egoistyczne. Powiedział, że przywróciła coś do jego życia. Cel, połączenie, powód do wstawania, który wykracza poza samo przetrwanie kolejnego dnia. Powiedział, że jeśli ktoś coś tu zyskuje, to on. Następne dni były dziwne. Obecność ciężarnej sąsiadki zmieniła dynamikę domu. Nie dlatego, że robiła coś złego, ale dlatego, że zmuszała oboje do konfrontacji z pytaniami, których może woleli unikać. O tym, czego naprawdę chcą, o tym, co znaczy rodzina, o różnych formach miłości i troski. Kobieta Apache obserwowała sąsiadkę z ciekawością, która wykraczała poza to, co widziała tamtego dnia za stodołą. Teraz widziała przemiany ciała, widziała sposób, w jaki kobieta instynktownie kładła rękę na brzuchu. Widziała mieszankę strachu i radości w jej oczach. Pewnej nocy, gdy były same w kuchni, sąsiadka zapytała o związek między nią a farmerem. Kobieta Apache zawahała się przed odpowiedzią. Powiedziała, że to skomplikowane, że nie ma odpowiednich słów. Sąsiadka uśmiechnęła się ze zrozumieniem i powiedziała, że najlepsze połączenia zwykle są takie. Skomplikowane, trudne do nazwania, ale i tak prawdziwe. Potem powiedziała coś, co pozostało echem. Powiedziała, że rodzina to o tym, kto jest tam, gdy najbardziej potrzebujesz. O tym, kto naprawdę cię widzi i decyduje się zostać. Powiedziała, że widzi, że farmer i kobieta Apache to mają i że to rzadsze i cenniejsze niż jakakolwiek tradycyjna struktura. Gdy mąż sąsiadki w końcu wrócił i zabrał ją do domu, farma znowu stała się cicha. Ale to była inna cisza, bardziej naładowana, bardziej pełna możliwości. Tej nocy farmer i kobieta Apache usiedli na werandzie, jak robili to wiele razy wcześniej. Ale tym razem miał papiery w rękach. Dokumenty adopcyjne, które kazał przynieść z miasta. Pokazał jej je i zapytał, czy jest pewna. Wzięła papiery, czytała powoli, próbując zrozumieć wszystkie prawne i formalne słowa. Potem spojrzała na niego i zadała ostatnie pytanie. Zapytała, czy to znaczy, że naprawdę będzie należeć, że będzie miała miejsce, którego nikt nie może zabrać, że będzie jego córką naprawdę, nawet nie przez krew. Przytaknął. Powiedział, że tak, że to dokładnie to oznacza. Patrzyła na papiery jeszcze przez kilka chwil. Potem lekko drżącymi rękami wzięła długopis, który oferował, i podpisała. On też podpisał. I w tym momencie, pod niebem pełnym gwiazd Starego Zachodu, Narodziła się nowa rodzina. Nie w tradycyjny sposób, nie w sposób, jaki którekolwiek z nich sobie wyobrażało, ale prawdziwa, autentyczna, wybrana. Nie rozmawiali wiele po tym, nie musieli. Po prostu siedzieli obok siebie, patrząc na bezkresną ciemność ziemi wokół, wiedząc, że teraz mają siebie nawzajem, że zbudowali coś, co będzie trwać. Coś, co zaczęło się od prostego pytania o to, jak ludzie robią dzieci, a przekształciło się w podróż odkrywania, co naprawdę znaczy tworzyć życie. Nie tylko w sensie biologicznym, ale w sensie budowania przyszłości, dawania komuś korzeni, wyboru bycia rodziną. I gdy noc postępowała, gdy świat wokół spał, pozostali tam, ojciec i córka. Nie przez przypadek natury, ale przez świadomy i odważny wybór. Bo czasami najlepsze rodziny to te, które budujemy własnymi rękami. Te, które rodzą się nie z jednego momentu, ale z setek małych momentów. Z pytań odpowiadanych z cierpliwością, z dzielonych słabości, z podejmowanych ryzyk, z serc, które decydują się otworzyć, nawet po tym, jak były zamknięte tak długo. I w tym zakątku Starego Zachodu, na farmie, która wcześniej znała tylko ciszę i rutynę, teraz było prawdziwe życie. Był śmiech, były rozmowy, był ktoś czekający, gdy dzień się kończył, był ktoś, o kogo się troszczyć i ktoś, przez kogo być otoczonym troską. Była w końcu rodzina, inna, nieprawdopodobna, ale absolutnie prawdziwa. I to w końcu było wszystkim, co się liczyło. I jak? Co sądzisz o tej podróży przez Stary Zachód? Jeśli ci się podobało, subskrybuj kanał, włącz dzwonek i napisz w komentarzu, skąd oglądasz. Twój udział sprawia, że ta ścieżka pozostaje żywa.